Szanowni Państwo, dzisiaj trzynastego stycznia na Nowotarskim Rynku mamy wielką atrakcję. Akademia Lotnika. Jest to projekt realizowany przez Polski Związek Narciarski we współpracy z Ministerstwem Sportu i Turystyki oraz miastem Nowy Targ. Nowy Targ to miasto sportu. To nie tylko hokej, piłka nożna, unihokej, ale także skoki narciarskie. Wielu starszych mieszkańców pamięta e, tradycje, które sięgają dwudziestego wieku, kiedy no, z Nowego Targu wywodzili się skoczkowie, a należy również pamiętać, że z naszym miastem związany jest nasz z, jeden z najbardziej znanych obecnie skoczków Dawid Kubacki. Mamy nadzieję, że to dzisiejsze wydarzenie przysporzy nowych adeptów skoków narciarskich. Wiemy, że na przykład Nowotarski Klub Piłkarski Podhale Nowy Targ również szkoli najmłodszych dzieciaków w tej dyscyplinie sportowej, która jest wszechstronna, która pozwoli zaszczepić duże zainteresowanie sportem. Jesteśmy wdzięczni, że właśnie Akademia Lotnika przybyła do Nowego Targu, ponieważ podróżuje po wielu miastach w Polsce i wierzymy, że wśród tych młodych adeptów skoków narciarskich za kilka lat usłyszymy jakieś nazwisko młodego nowotarżanina. Należy również pamiętać, że w okresie zimowym Nowy Targ to także miasto bieg, biegów narciarskich i już teraz pozwolę sobie zaprosić wszystkich chętnych na siedemnastego stycznia na nowotarskie lotnisko, gdzie odbędzie się trzynasty bieg podhalański imienia Jana Pawła drugiego.
Ja jestem Kuba Kot, jestem byłym skoczkiem narciarskim, obecnie ekspertem Eurosportu T V N-u, a także koordynatorem Akademii Lotnika, a więc tego projektu, który właśnie zawitał do Nowego Targu. Akademia Lotnika jest to projekt ministerialny Ministerstwa Sportu i Turystyki oraz Polskiego Związku Narciarskiego, promujący, a jakże skoki narciarskie. E, wisienką na torcie dla dzieci, młodzieży, dla kibiców, dla turystów jest właśnie mobilna skocznia narciarska, która stoi za moimi plecami. Natomiast hola hola, nie tak szybko, zanim uczestnik odda skok, pobiera legitymację lotnika. Taki paszport, w którym zbiera pieczątki, musi zaliczyć strefy, które przygotowują, żeby ten skok oddać. Mamy ćwiczenia na równowagę, na balans, na koordynację, na wyskok. I dopiero jak uczestnik jest przygotowany, zebrał wszystkie pieczątki, może ubrać narty, kask, gogle i wtedy jest zapraszany na szczyt naszej mobilnej skoczni narciarskiej. Proszę zobaczyć, sygnalizacja świetlna, tory najazdowe ze szczyrku z prawdziwej skoczni narciarskiej. Przepiękny wybieg zrobiony, naprawdę pełna profeska.
Promujemy aktywność fizyczną, zachęcamy do uprawiania sportu, w tym wypadku oczywiście do skoków narciarskich, ale zdajemy sobie sprawę, że nie każdy będzie Kamilem Stochem, Maciejem Kotem, Piotrkiem Żyłą, więc chociaż dla dzieciaków, żeby wyszły z domu, że zostawiły tablety, telewizory, żeby chciały się bawić, jest to super atrakcja. Dodatkową atrakcją jest także Wawel Truck, a więc słodka ciężarówka z Wawelu, która też na naszych eventach jest, a więc coś miłego, coś słodkiego, każdy znajdzie coś fajnego. Akademia Lotnika, zapraszamy.